Panie wojewodo, spotkał się dzisiaj pan z właścicielami obiektu Zakątek, spotkał się pan z władzami gminy Michałów. Spotkanie robocze po co?
No jeszcze dołóżmy do tego starostę tutaj powiatowego. Spotkanie robocze po to, aby zobaczyć, jak wygląda sytuacja tak naprawdę tutaj na dole. No, dowodzimy pewnym złożonym procesem dyslokacji wielu, wielu uchodźców z terenu wojny. Ci uchodźcy docierają właśnie w takie miejsca jak tutaj Zakątek w powiecie pińczowskim. No i chcę zobaczyć, jak to wygląda życie normalne tak naprawdę, czy czegoś nie brakuje, co możemy jeszcze zrobić, jak zagospodarować potencjał ludzi, bo poza dziećmi są jeszcze osoby dorosłe, może jest coś, co możemy jeszcze dla tych osób zrobić. Chcemy dostarczyć no, garść informacji, no, przywieźliśmy z sobą taką ulotkę na roboczo opracowaną, ale będziemy słuchać, co ci ludzie jeszcze potrzebują. No wiem, że wiele pytań jest, wydawałoby się prostych pytań. Ja się nie dziwię tym pytaniom, no bo ktoś jak przyjedzie, zostanie umieszczony w takim ośrodku, ma jedno pytanie na przykład, czy może opuszczać ten ośrodek? Oczywiście, że może, no ale to są pytania, na które trzeba udzielić prostej odpowiedzi. Yy, uchodźcy są tutaj na zasadzie statutu, póki się nie zarejestrują, my ich jako gości traktujemy i będziemy robić wszystko, aby się dobrze u nas czuli, ale, ale no to miejsce jedno mówi. Dobrze, że są ludzie, którzy zgłaszają potencjał takich miejsc i oby by tych miejsc nam wystarczyło. Polska i Świętokrzyskie jest przygotowane na dużą falę uchodźców, ale mówię, no trzeba dotrzeć do ludzi, bo można zza biurka wiele rzeczy fajnych przemyśleć, wydaje się, że są dobre rozwiązania, ale no, no, doprecyzowanie często zmienia jeszcze lepsze na bardzo dobre i po, po to tutaj jesteśmy, po to jest wojewoda, jest urząd wojewódzki, bo mówię, my staramy się skoordynować tę pomoc na wielu poziomach, a tak naprawdę no, na końcówce tego wszystkiego jest miejsce przy stole, jest łóżko, jest pokój, jest plac zabaw w wielu przypadkach, jest miejsce do bezpiecznego przebywania na terenie nie tylko Świętokrzyskiego, ale i Polski.
Na jaką pomoc mogą liczyć ci Ukraińcy, jeśli chodzi o urząd wojewody?
Urząd Wojewody jest przedłużeniem tego, co rząd gwarantuje, czyli tak naprawdę zaczynając od granicy mogą liczyć na bezpieczny i darmowy transport, na darmowe miejsca właśnie w tego typu ośrodkach. One będą mieć różny standard. No tu jest bardzo dobry, bywają ciut lepsze, ale będą pewnie i ciut gorsze miejsca. Darmowa opieka zdrowotna. Będzie, jest w tej chwili w opracowaniu system opieki takiej szkolnej i tutaj to jest bardzo duży problem, no bo dzieci zostały wyrwane tak naprawdę nie tylko z domów, ale i ze szkół. No nie chcemy je zostawić same sobie, żeby oglądały tylko telewizję albo patrzyły w komórki. To będzie zorganizowane no, w różny sposób. Generalnie nasz system edukacji jest otwarty na dzieci ukraińskie. Jest jeden zasadniczy problem. W większości te dzieci nie znają języka polskiego. Te, które znają, no to mogą przejść na zasadzie no, od już do klas y, równoważnych, do których chodziły u siebie, ale te, które nie znają, będą objęte systemem takiej nauki wyrównawczej, gdzie pierw będą y, y, mogły poznać trochę język polski, a dopiero później być włączony system edukacji. Ale ja tu już się dowiedziałem, że takie na bazie inicjatyw lokalnych, już lokalne szkoły, szczególnie podstawowe, tworzą no, system zajęć takich może nie wymagających dużej znajomości języka polskiego, a jednak dającym dzieciom namiastkę szkoły, gdzie to będą zajęcia plastyczne, no jakieś być może muzyczne, zajęcia fizyczne, no to jest łatwiejsze do przeprowadzenia, także no takie wizyty jak ta no, dają tylko sam garść wiadomości i tak naprawdę w dwie strony te wiadomości idą. Ja mogę część przekazać, dowiedzieć się, jakie są potrzeby. Myślę, że to jest początek tego, że będziemy odwiedzać takie ośrodki. Zresztą to czynimy praktycznie od początku w tych, w tych większych ośrodkach, gdzie przebywają, przebywają uchodźcy. No staramy się dopasowywać i siebie, i urzędy do tego, czego ludzie oczekują.
Czy powiat pińczowski stanął na wysokości zadania?
Zdecydowanie tak. Myślę, że Świętokrzyskie w ogóle stanęło na wysokości zadania i, i na różnych poziomach. No nie mamy problemów. No wszyscy, którzy do nas docierają, są zaopiekowani. Problem też jest z wyszacowaniem, ile tych osób jest, bo tak naprawdę przez punkty recepcyjne my mamy zmapowane około sześćset osób. Z tego, co wiemy od osób, od takich liderów lokalnych, skala jest no prawie dziesięć razy większa, no ale To nawet nie chodzi o statystykę, to chodzi o to, aby te osoby no, były we właściwy sposób informowane. Stąd też między innymi to jutrzejsze spotkanie w Urzędzie Wojewódzkim z liderami, takimi liderami na dole, liderami pochodzenia ukraińskiego, którzy koordynują, są opiniotwórczy, są z wielkim sercem i potrafią te, skoordynować pomoc już na samym dole, tę pomoc u rodzin, u znajomych. Jutro porozmawiamy o tych wielu rzeczach, które być może ich nurtują, co kiedy na przykład no, rodzina już z jakichś powodów nie będzie w stanie gości swoich utrzymać, czy mogą przekazać, że tak powiem, na tę linię takiej rządowej pomocy w cudzysłowie. Tak, oczywiście to będzie można zrobić, ale to o tym chcemy porozmawiać.